I z nami jest Agnieszka Gajc, koordynatorka projektu Building Bridges Civic Capital in Local Communities. Agnieszko, zanim przejdziemy do kongresu, chciałbym Cię zapytać po prostu, czym jest projekt Building Bridges?
Projekt Building Bridges jest bardzo dużym, trzyletnim przedsięwzięciem ukierunkowanym na po pierwsze budowanie potencjału organizacji pozarządowych poprzez serię szkoleń, doradztwa, spotkań sieciujących, spotkań indywidualnych, różnego rodzaju warsztatów, ale również poprzez przyznawanie środków finansowych na realizację własnych projektów. Z drugiej strony naszym nadrzędnym celem jest promowanie europejskich wartości oraz Karty Praw Podstawowych.
A dlaczego częścią projektu jest kongres?
Kongres to taka nasza, można powiedzieć, perła w koronie tego projektu, doroczne, sieciujące wydarzenie skierowane i do przedstawicieli organizacji pozarządowych, i do środowisk samorządowych, przede wszystkim do pełnomocników odpowiedzialnych za współpracę z organizacjami. Zależy nam, aby była to przestrzeń do wymiany doświadczeń, ale również przestrzeń do różnego rodzaju ciekawych dyskusji, spotkań czy warsztatów. Chcemy w ten sposób z jednej strony przekazywać wiedzę, inspirację, ale również stwarzać przestrzeń do dyskusji i integracji między tymi dwoma środowiskami.
Operatorem projektu i organizatorem kongresu jest Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej imienia Jerzego Regulskiego. Dlaczego ta fundacja zaangażowała się właśnie w taki projekt?
Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej imienia Jerzego Regulskiego jest największą sieciową organizacją pozarządową w Polsce, posiadającą bardzo bogate doświadczenie, zarówno jeśli chodzi o wspieranie samorządów, przede wszystkim jest to jej główne zadanie, stąd również idea powołania tej fundacji, ale również fundacja mocno angażuje się w działania ukierunkowane na integrowanie środowisk organizacji i samorządów, ale też właśnie z racji tego, że jesteśmy bardzo dużą organizacją o ogromnym zasięgu, wiedzy i kompetencjach, chcemy się tymi kompetencjami dzielić z innymi podmiotami, w szczególności z tymi, które działają w mniejszych ośrodkach, z organizacjami, których przedstawiciele nie mają na co dzień możliwości brania udziału na przykład w różnego rodzaju szkoleniach czy sesjach doradczych. Chcemy wychodzić właśnie z taką ofertą poszerzającą kompetencje lokalnych liderów tam, gdzie jeszcze nikt nie dotarł. No i oczywiście inspiracją do powołania tego projektu i jego realizacji była nie tylko chęć, chęć szerzenia wiedzy czy budowania mostów pomiędzy samorządami a organizacjami, ale również oczywiście sam program C E R W, czyli Obywatele, Równość, Prawa i Wartości, przy którego współfinansowaniu ten projekt możemy realizować.